Rozpoczęło się żeglarskie święto Gdańska. Kogo dzisiaj Państwo przywitaliście?
No właśnie, przede wszystkim pogodę. Tak, wreszcie od kilku dni, niemalże tygodni mamy taką bajkową pogodę, na jaką zasłużyliśmy, szczególnie w wakacje. Więc przypłynęły żaglowce z całego tutaj morza, z basenu Morza Bałtyckiego i przywiozły nam pogodę, na którą czekaliśmy.
Ile jednostek?
Powoli dopływają. Mamy już zacumowanych około 7-8 żaglowców, które de facto część z nich już wypłynęła w rejsy i regularnie jedne przypływają, inne wypływają i tak będzie dzisiaj do wieczora.
Największych atrakcji mieszkańcy mogą się spodziewać kiedy?
No atrakcje są takie skumulowane, są oczywiście wieczorem. Dzisiaj rusza kino pod żaglami na Ołowiance przy Centralnym Muzeum Morskim. Oczywiście wstęp wolny, filmy o tematyce marynistycznej. Jutro wieczorem i pojutrze również koncerty. W tym roku właśnie mamy dwie sceny. Scena na Targu Rybnym, to jest scena główna, scena w festiwalu Szanty pod Żurawiem, który jutro ma swój konkursowy pokaz. Oczywiście są też atrakcje na wodzie dla wszystkich żeglujących, ale nie tylko, dla tych, co chcą zasmakować, bo każdy żaglowiec zabiera gości naszych w rejs i każdy może spróbować poczuć i sprawdzić, czy płynie w nim rzeczywiście ta wodno-czerwona krew, ale równolegle też można kibicować regatom Nordkap, które rozgrywają się w Górkach Zachodnich, które de facto już trwają od ubiegłego tygodnia. Jutro w Górkach będzie Nations Cup rozgrywany, gdzie Gutek, Zbigniew Gutkowski będzie bronił przechodniego trofeum, które rok temu w Niemczech zdobył w Rostocku. Będzie bronił je przed Litwinami, którzy wystawili swoją reprezentację, oraz właśnie Niemcami. A sobota to też są atrakcje sportowe, wyścig bursztynowy Puchar Neptuna właśnie na wodach Bałtyku, start z plaży w Stogach na wysokości właśnie Górek Zachodnich. Cała flota, bo tak naprawdę płyną wszystkie jednostki, płynie aż do Mola Brzeźnie, tu zawraca i wraca do Górek. Więc tak naprawdę przez te 4 dni dla każdego coś dobrego i każdy bez względu na profil wodnych zainteresowań znajdzie coś dla siebie.
A zwieńczeniem oczywiście będzie parada.
Zwieńczeniem oczywiście będzie parada w niedzielę o 12:00. Parada, która też w tym roku ma taki swój nietypowy wymiar, ponieważ de facto parada będzie ostatnim rejsem Mateusza Kusznierewicza przed występem w Londynie.
pożegna miasto i de facto od razu po paradzie już wypłynie.
Czyli potem trzymamy tylko kciuki za naszych żeglarzy.
No, mamy nadzieję, tak, najpierw żeby dopłynęli, bo to jednak będzie to oczywiście tutaj nie będzie płynął żaglowcem, tylko będzie płynął swoją łódką, swoim starem olimpijskim, na którym właśnie będzie w Londynie już za niecałe 3 tygodnie walczył o medal. Tak więc no, wszystkim musi tam dopłynąć, cało i zdrowo, a następnie rzeczywiście trzeba trzymać kciuki, żeby szybko pływali.
Dziękuję bardzo.